Czy to już koniec spadków i czy dołek mamy już za sobą? Przez ostatnie dwa tygodnie mogliśmy zobaczyć powolne, ale jednak wzrosty. Cena bitcoina wzrosła o ponad piętnaście procent od dołka z dziesiątego marca. Altcoiny w tym czasie zaliczyły średnio ponad trzydziestoprocentowe wzrosty. Natomiast dziś widzimy już, że krew się leje. Widzimy dynamiczne spadki, o których ostrzegałem w ostatnich dwóch tygodniach. Zgodnie z moją analizą dla S and P, w której napisałem, jakie warunki muszą zostać spełnione, abyśmy zobaczyli wzrosty na indeksach, a tym samym na rynku kryptowalut, po spełnieniu tych właśnie opisanych warunków, które omówimy szczegółowo w dalszej części tego materiału, zobaczyliśmy wzrosty na indeksach i tym samym zobaczyliśmy wzrosty na rynku krypto. Indeksy znajdują się w kluczowych poziomach, stąd też widzimy reakcję spadkową, stąd też widzimy spadki na rynku krypto. Jest mała nadzieja na kontynuację ruchu wzrostowego, lokalnego ruchu wzrostowego. Wciąż jednak uważam, że jest większe prawdopodobieństwo na kontynuację spadków i niższe dołki na Bitcoinie i na całym rynku. Co musi się wydarzyć w mojej ocenie, abyśmy zobaczyli jeszcze lokalne wzrosty? Co musi się wydarzyć, abyśmy zakończyli aktualny trend spadkowy z interwału jednodniowego? Oraz powiem Ci o lokalnych potwierdzeniach, które zanegują lokalną wzrostową akcję cenową i dadzą impuls do kolejnego bardzo mocnego ruchu spadkowego. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku krypto, na rynkach finansowych. Zaczynamy piątkową analizę rynku krypto. Omówimy sobie aktualną sytuację dla Bitcoina, E T H, zobaczymy, co tam słychać na altcoinach. W scenariuszach, jakie aktualnie widzę, zaktualizuję to, co się wydarzyło od piątkowej analizy z zeszłego tygodnia. W przyszłym tygodniu wracamy już do dwóch materiałów w tygodniu i tutaj również mam dla Ciebie, do Ciebie pytanie. Daj znać w komentarzu, czy na przykład chciałbyś, chciałabyś, jak wolisz, ponieważ zastanawiam się nad tym, aby nagrywać dla Was analizy dosłownie z samego rana, abyście mogli je oglądać na przykład w drodze do pracy. Dajcie znać, czy wolicie oglądać moje analizy właśnie po południu, czy na przykład chcielibyście oglądać właśnie takie analizy na przykład o siódmej trzydzieści. A wracając już do tematu, omówimy sobie aktualną sytuację, co się wydarzyło od, od zeszłego tygodnia. Ważne rzeczy się dzieją lokalnie na Bitcoinie oraz na altcoinach, które zaczynają realizować mój scenariusz spadkowy, o którym mówiłem Wam w ostatnich dwóch tygodniach. Do tego za chwilkę wrócimy chociażby z update'ów dla studentów Akademii, z update'ów również dostępnych w Akademii Free, czyli darmowej części, oraz niektórych z nich, które były dostępne na Telegramie, do którego każdy z Was może dołączyć właśnie wbijając linka, który znajdziecie w opisie pod tym materiałem. A do Akademii Free możecie dołączyć, odbierając darmowy kurs, do którego link również znajdziecie w opisie. A jeżeli chcecie dołączyć do I C T Sniper Academy, o tym również mówię na końcu tego materiału. Więc już nie przedłużając, zacznijmy sobie od analizy indeksów. To jest bardzo ważne. Ważniejsze, bym powiedział, nawet niż sama analiza Bitcoina, ponieważ Bitcoin i cały rynek podąża za indeksami. Zapomnij, przynajmniej w mojej ocenie, o tym, że Bitcoin i rynek krypto odklei się od indeksów, tak jak to miało miejsce w poprzedniej hossie. Więc zwróć uwagę, to jest analiza z dwunastego marca, gdzie napisałem, co chcę zobaczyć, abyśmy zobaczyli wzrosty na indeksach. No i oczywiście siłą rzeczy na rynku krypto. Mówimy o lokalnych wzrostach, więc indeksy znajdowały się w kluczowych poziomach. Jak widzisz, tutaj wyznaczyłem taką strzałeczkę. Za chwilkę przejdziemy do samego opisu. Był to inverse fair value gap, był to również volume imbalance, który głównie powstaje na indeksach, ewentualnie na rynku Forex. Rzadko, rzadko na rynku krypto, raczej tego nie widać, przynajmniej na normalnych giełdach, z których korzystamy. Ale to jest nieistotne w tym momencie dla samej analizy. Napisałem, że aby zobaczyć wzrosty z kluczowej strefy popytowej, z D jeden i tygodniówka, którą tutaj widzimy, zaraz przejdziemy do samego wykresu. Napisałem, że najpierw chcę zobaczyć właśnie S M T na interwale jednodniowym, a następnie aby ten fair value gap, czyli to C B, czyli fair value gap spadkowy, żeby on został zanegowany. Jak sobie zobaczymy, to jest właśnie ten wykres, widzicie po lewej Nasdaqa, po prawej stronie jest wykres S and P, mamy wykres tygodniowy i strefa tygodniowa, może w ten sposób, tak, czyli mamy strefę tygodniową i strefę tygodniową. W tej tygodniówce mieliśmy, wyznaczyłem strefę dniową dla Nasdaqa i dniową dla S and P. Widzimy ładne odbicie właśnie z tej dniówki na S and P. No i tutaj właśnie był ten update, tak, z dwunastego marca. Zobaczcie, co się dzieje. siedemnastego marca w poniedziałek widzimy negację C B, czyli fair value gap zostało zanegowane i widzimy, że cena zamyka się powyżej, więc jest to lokalna sygnatura na odbicie z kluczowego poziomu, bo to nie może nastąpić w byle jakim poziomie, że tak powiem, tylko musi być to kluczowy poziom H T F. W tym wypadku jest to tygodniowy i dzienny order block, strefa popytowa. I zobaczcie, co tutaj mamy. Również mamy S M T. Miało być S M T najpierw, a następnie właśnie zanegowanie. Co się dzieje? Od wtorku, wtorek jeszcze lekkie spadki, a następnie widzimy wzrosty. No i zobaczmy, co się działo na Bitcoinie. Zobaczcie, że również wtorek delikatne spadki, a od wtorku, znaczy wtorek już w sumie od rana Zaliczyliśmy dołek na Bitcoinie i zobaczyliśmy wzrost. Dokąd? Do poziomów, o których rozmawialiśmy, czyli poziom Fair Value Gap. Mówiłem Wam o tym, że spodziewam się spadków z tej strefy, to znaczy w ostatnich materiałach Wy widzieliście tę strefę zaznaczoną miałem w ten sposób, natomiast technicznie strefa podażowa jest tutaj. Więc spodziewałem się ruchu wzrostowego, a następnie ruchu spadkowego z tych poziomów, tak? I z tej strefy lokalnych. Lokalnych lub kontynuacji ruchu spadkowego właśnie do niższych dołków. Natomiast zmieniło się, zmieniła się jedna rzecz i o tym Wam mówiłem w piątek, to znaczy mówiłem Wam w piątek o update'cie, który udostępniłem dla studentów Akademii. Poprosiłem Was o to, żebyście zostawili dwieście lajków i pięćdziesiąt komentarzy i ten update miałem Wam udostępnić. Nie udało Wam się dobić w niedzielę, ale z racji tego, że niedziela to był, że tak powiem, deadline dla tego update'u, no to doceniam oczywiście Wasze zaangażowanie i tych, którzy chce, chcieli mi pomóc, żeby ten film się niósł, że tak powiem, i doceniam Wasze zaangażowanie i chęć Waszego rozwoju, dlatego udostępniłem Wam ten update, mimo że te warunki i nasza umowa nie została spełniona. Dzisiaj będę miał dla Was jeszcze jedną umowę, w cudzysłowie oczywiście, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, no to poczekajcie, później Wam to powiem, bo jest mocny, mocny update i mocny materiał mogę, może nie mocny, ale bardzo ciekawy materiał mogę dla Was nagrać, ale o tym powiemy sobie później. Zmieniła się jedna rzecz i do tej rzeczy przejdziemy, więc jeszcze raz wróćmy, bo się trochę tutaj zamotałem. Mówiłem Wam w ostatnim materiale o strefie popytowej, kluczowej strefie popytowej z interwału jednodniowego. Mówiłem Wam o tym, że ta strefa musi zostać utrzymana, że ona nie może zostać wybita. No i mieliśmy utrzymanie tej strefy. Mówiłem, że to jest lokalnie ważna strefa i dalej to podtrzymuję, co skutkowało kolejnym ruchem wzrostowym. I widzimy, że w update'cie, o którym Wam wspominałem, który udostępniłem również publicznie, napisałem, że wciąż uważam, że zobaczymy właśnie mocne wzrosty, że algorytm buduje strukturę pod wybicie, że to jest po prostu kwestia czasu, żeby to wybicie miało miejsce. Opisałem kluczowe poziomy i warunki. P O I, czyli punkt zainteresowania na spadki osiemdziesiąt osiem dziewięćset. Zwróćmy uwagę, cena spada z osiemdziesiąt osiem siedemset. No, troszeczkę się pomyliłem, bo ustawiłem tę strefę wyżej niż powinienem z punktu technicznego wyznaczania strefy. I zobaczmy dalej. Napisałem, że zamknięcie tygodnia W jeden w żółtym boksie równa się kolejny tydzień mocno spadkowy. Zaraz przejdziemy sobie do wykresu tygodniowego. Zamknięcie powyżej równa się ruch do dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. No ale oczywiście najpierw cena musiałaby wybić, y, tę strefę osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. O tym przypominałem w kolejnym update'cie, później do tego wrócimy, żeby tutaj jakiś, jakiś czepialski nie powiedział, że, e, chodziło mi o kontynuację ruchu, no bo w wcześniejszych update'ach dla studentów Akademii oczywiście o tym informowałem i Was też mówiłem, Wam też mówiłem, że najpierw cena musi wybić tę strefę. Negacja spadków, zamknięcie W jeden powyżej dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta. Tutaj do tego jeszcze wrócimy, ponieważ to się trochę, e, zmieniło, znaczy zmieniły się poziomy, które tutaj wyznaczyłem, o tym za moment. Więc przejdźmy sobie najpierw do interwału tygodniowego i mówiliśmy tutaj, znaczy mówiłem właśnie o zamknięciu świecy tygodniowej tej z zeszłego tygodnia. Zobaczcie uwagę, cena zamknęła się powyżej. To jest pierwszy lokalny byczy sygnał. Taka sytuacja również zmieniła delikatnie moje nastawienie ku jeszcze lokalnym wzrostom, ale najpierw oczywiście cena musi sobie poradzić z tym niedźwiedzim fair value gap. Jak widzimy, nie radzi sobie z tym niedźwiedzim fair value gap. On trzyma cenę spadkowo, plus ta strefa z H cztery trzyma cenę. Więc mimo tego, że tygodniówka zamknęła się byczo, lokalnie byczo, bo ja wciąż uważam, że zobaczymy dalsze spadki. Poniedziałek rozpoczął się wzrostowo. Kilka dni na Bitcoinie mieliśmy tutaj inside barów i widzimy ruch spadkowy. I teraz jak wygląda dalej sytuacja? Dalej ta strefa jest strefą kluczową z D jeden i H cztery. Negacja tej strefy dla mnie oznacza spadki przynajmniej do siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. O głębokości ewentualnych takich spadków za chwilkę sobie również porozmawiamy, oddalę wykres i powiem Wam, gdzie ja widzę takie spadki i dlaczego. Oczywiście najpierw musi nastąpić właśnie negacja tej strefy z aktualnej akcji cenowej. Ważne, podkreślam, z aktualnej akcji cenowej negacja tej strefy dla mnie pogłębi te spadki. Ponieważ uważam, że wciąż, z racji tego, że właśnie ta tygodniówka zeszła, zamknęła się byczo, uważam, że możemy zobaczyć jeszcze wzrosty do okolicy dziewięćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. I zakładam scenariusz, który właśnie będzie wyglądał mniej więcej w taki sposób. Oczywiście gdzieś tutaj cena podbije, bam, mocne wybicie, bam i znowu jest kisiel w gaciach, krew się leje, no i pampersy nie pomagają. Także zakładam bardzo mocny scenariusz spadkowy. Może on się, może być on kontynuowany z tych poziomów, które tutaj mamy. Nie musi się wydarzyć ten scenariusz, o który wyrysowałem przed chwilą. Będzie on miał miejsce w momencie, w którym właśnie zostanie ta strefa zanegowana. Tak ja widzę rynek. Czy tak będzie? Oczywiście czas zweryfikuję, mogę się pomylić. Nic z tych rzeczy może się nie wydarzyć, chociaż wątpię. Ale jeżeli chodzi o ten scenariusz właśnie na kontynuację, to chcę teraz porozmawiać na, na lokalną kontynuację i późniejsze spadki, to powiem Wam o potwierdzeniach, które chciałbym tutaj zobaczyć. Natomiast zanim powiem o tych potwierdzeniach, to chciałbym Wam powiedzieć, kiedy w mojej ocenie zakończą się spadki. Taką informacją podzieliłem się już ze studentami I C T Sniper Academy. Oni wiedzą, dlaczego i kiedy w mojej ocenie takie spadki mogą się zakończyć i rozpocząć kolejne długie wzrosty. Mogę z Wami się podzielić również tą wiedzą, jeżeli pod tym materiałem będzie dwieście łapek w górę i przynajmniej sto unikalnych komentarzy, niepowtarzających się. Jest to ważne. Duża ilość, ale to dlatego, że taki materiał wymaga ode mnie również trochę więcej pracy niż zazwyczaj. Ale również dlatego, że takimi informacjami powinienem się dzielić w mojej ocenie głównie ze studentami Akademii, który, którzy płacą za moją wiedzę, którą im przekazuję, którzy płacą za update'y, ale wiem również, jak wielu z Was jest głęboko w dupie w tej hoście i po prostu czuję, że chciałbym pomóc większej liczbie osób. Ale chciałbym pomóc osobom, które doceniają moją pracę, które są również zaangażowane w rozwój mojego kanału, a rozwój mojego kanału, do rozwoju mojego kanału możesz się przysłużyć prostymi rzeczami. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, zostawisz komentarz, czy na przykład udostępnisz komuś mój materiał. Praktycznie nic Cię to nie kosztuje, a ja za to jestem wdzięczny, jestem wdzięczny takim osobom, dlatego też chcę dzielić się z Wami powiedzmy czymś ekstra niż tylko zwykłą, że tak powiem, znaczy nie zwykłą, bo ale powiedzmy, że niech będzie, że zwykłą analizą, jaką robię dla Was na co dzień. Więc jeżeli to Ci pasuje, no to wiecie co robić. czterdzieści osiem godzin, jeżeli ten próg zostanie teraz osiągnięty, no to nagram taki materiał lub po prostu udostępnię Wam ten update, w którym opisałem, kiedy są się spadki i dlaczego, omawiając globalną płynność. Wracamy ponownie do samej analizy. Ta lokalna akcja cenowa, wzrostowa, W mojej ocenie zakończy się w momencie, w którym pierwszy sygnał, ten fair value gap zostanie zanegowany, więc znowu kontrolę przejmą niedźwiedzie, którzy i tak kontrolę tą cały czas mają, chociażby widać to po tym fair value, który trzyma cenę, ale ten byczy zostanie zanegowany, więc ta bycza struktura straci, że tak powiem, swoją moc. To jest pierwszy sygnał, a drugi sygnał to oczywiście to, co mówiłem wcześniej, czyli wybicie strefy popytowej. Więc wygląda to następująco. Jeżeli ten fair value zostanie zanegowany, pomarańczowa lampka. Obserwujemy, znaczy ja obserwuję, ale mówię obserwujemy strefę popytową. Jest ona wybita, lecimy, nurkujemy. Ale teraz lokalny scenariusz optymistyczny i kontynuacja wzrostów. Taki również scenariusz zakładam i czekam na potwierdzenia, które potwierdzą mi jeden z tych dwóch lokalnych scenariuszy, bo wciąż uważam, że zobaczymy dalsze spadki. Za chwilkę również powiem, kiedy w mojej ocenie spadki się zakończą i zobaczymy nowe A T H na Bitcoinie, nawiązując do akcji cenowej, którą mamy z interwału tygodniowego, aktualnej akcji cenowej z interwału tygodniowego, to też należy podkreślić. Ale najpierw jeszcze D jeden. Jeżeli ten fair value zostanie utrzymany, już nam się tworzy S M T tutaj z E T H i na przykład jutro zobaczymy świeczkę engulfing, zmianę stanu dostawy na interwale jednodniowym, tak, czyli mamy świeczkę jutro tutaj wzrostową. Będzie to dla mnie lokalny byczy sygnał na kontynuację wzrostów i zebranie tej płynności przed rozpoczęciem właśnie spadków, o których mówiłem, tak? Czyli mamy ten spadek teraz aktualnie, na altcoinach dużo mocniej to wygląda, ale tam dużo więcej płynności też było, fajnie to wyglądało. Zresztą mówiłem o tym od dwóch tygodni, że spodziewam się tych spadków na altcoinach, głównie na altcoinach, no ale również na, na samym Bitcoinie. Podsumowując, bo mamy tutaj lokalne dwa scenariusze, więc utrzymany fair value gap spadkowy, mamy lokalny B C, czyli fair value gap byczy i mamy lokalną strefę popytową. One nie mogą zostać wybite. Jeżeli, jeżeli zostaną wybite z D jeden, no to lecimy już do niższych poziomów. Natomiast jeżeli zostanie to utrzymane, no to spodziewam się kontynuacji ruchu wzrostowego. Więc są warunki do spełnienia. Negacja raz, dwa, lecimy niżej. Utrzymanie, utrzymanie. Następnie świeczka engulfing, bądź kolejne świeczki, po prostu chodzi o zmianę stanu dostawy, nie musi być to jedna świeczka, mogą być to dwie. Chodzi o to, żeby ta niedźwiedzia świeczka została zanegowana i została pochłonięta.
To jest lokalny byczy sygnał, lokalny podkreślam, na kontynuację wzrostów właśnie do tej strefy. I teraz dwie najważniejsze rzeczy. Do jakich poziomów możemy zobaczyć spadki oraz co w mojej ocenie zaneguje spadki, które mamy i rozpocznie kolejne wzrosty. Najpierw porozmawiajmy o poziomach, dokąd może spaść cena. Więc mam tu wyznaczone kilka poziomów. Z interwału dniowego to są, to jest tutaj, jest po prostu płynność do zebrania, więc to jest kolejny target, czyli te tutaj dołki plus dniowy fair value gap nakładający się na breaker block. To jest akurat wykres dwunastogodzinny, pokazałem. Tutaj mamy dnióweczkę. Natomiast interwał tygodniowy i interwał miesięczny. Właśnie interesuje mnie, interesują mnie te, te dołki w tej świecy tygodniowej. Tutaj mamy również miesięczny fair value, taki malutki miesięczny fair value. Więc ten fair value mnie interesuje jako poziom płynności i mamy tę strefę popytową. Ona nie powinna zostać wybita na interwale tygodniowym właśnie w tym boksie akumulacyjnym. Ja taki zaznaczyłem sobie tutaj boks akumulacyjny. Zobaczymy, czy takie coś będzie miało miejsce. I w tym boksie właśnie ta strefa niebieska jest dla mnie kluczową strefą. Więc jeżeli spełnią się, że tak powiem, te warunki, o których powiedziałem już z interwału jednodniowego, no to w mojej ocenie właśnie zobaczymy spadki do takich poziomów na Bitcoinie, czyli najpierw właśnie te siedemdziesiąt cztery, a potem już poniżej sześćdziesięciu, poniżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów, tak to widzę, jeżeli chodzi o bitka. Natomiast jeżeli chodzi o Bitcoina i negację tych spadków, znaczy kontynuację spadków i rozpoczęcie kolejnych wzrostów, to w mojej ocenie nastąpi to w momencie, w którym na interwale tygodniowym zobaczymy zamknięcie się powyżej dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy pięciuset, sześciuset dolarów, czyli powyżej tej świeczki spadkowej. Wtedy dla mnie będzie zmiana stanu dostawy na interwale tygodniowym, co będzie dla mnie byczym potwierdzeniem na kontynuację wzrostów. Zwróćmy uwagę na interwał tygodniowy. To jest ten range, o którym mówiłem, tak? Mówiłem Wam o tym, że spodziewam się spadków do poziomu poniżej siedemdziesięciu ośmiu tysięcy, znaczy poniżej siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, tak? Czyli właśnie do tego poziomu fair value gap. Mówiłem Wam o tej, e, poziomie sześćdziesiąt jeden Fibo, skąd cena odbiła. Mówiłem o tym, że to jest pułapka i że zobaczymy jeszcze jedno zejście. To miało miejsce, tak? Dokładnie opisałem to z dwutygodniowym wyprzedzeniem, informując studentów Akademii. Później Zresztą pisałem to o tym również na Twitterze, czy tutaj na, chyba również na, w update'cie na karcie społeczności, więc te informacje były dostępne. Teraz wiecie, jak widzę rynek. Jeżeli chodzi o E T H, tutaj nie jestem zadowolony z przebiegu akcji cenowej, ponieważ spodziewałem się, że zobaczymy ten ruch wzrostowy i stąd ruch spadkowy. Ok, wyznaczyłem tę strefę podażową, natomiast mówiłem Wam, że dla mnie to jest strefa negacyjna i że spadki nastąpią z tej strefy. Tu się pomyliłem, to się nie, nie zrealizowało tak, jak chciałem, żeby zostało to zrealizowane. Oczywiście strefa, którą wyznaczyłem, utrzymała cenę i faktycznie mamy drugi już ruch spadkowy. Fajnie, bo to była sensowna strefa, natomiast coś, że tak powiem, mnie tutaj zmieniło w tej ocenie i narracji, którą dla siebie tutaj zbudowałem. Natomiast mówiłem, że ta płynność będzie wybita i że ta płynność zostanie wybita dynamicznymi, dynamicznym ruchem. Zobaczcie, kolejny update chociażby z dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, tak? Kolejne spadki czekają na swoją kolej. Przypominałem o tym, że w mojej ocenie zobaczymy te dynamiczne ruchy spadkowe. A co po spadkach? No właśnie, to wiedzą studenci Akademii. Jeżeli chcecie wiedzieć, no to, no to wiecie, co robić. To wiecie, co robić, ponieważ ja już wiem, czego oczekuję i jest to w jakimś stopniu, że tak powiem, historycznie potwierdzone, plus do tego dochodzi globalna płynność i o nią się tutaj również rozchodzi. Powiem Wam, że link wygląda świetnie, jeżeli chodzi o płynność, tak? Była tutaj strefa, skąd chciałem rozgrywać shorta. Usunąłem to zlecenie na, na, na spadki, bo widziałem przestrzeń ewentualną do wzrostów na Bitcoinie i na E T H. No i jak widać z perspektywy czasu był to błąd, bo właśnie ta linia L R R, o której mówiłem w poprzednich materiałach, jest właśnie wybijana i mówiłem i pisałem w update'ach, że kiedy tworzy rynek L R R, to nadchodzą dynamiczne ruchy. Najczęściej właśnie te ruchy spadkowe, bo one, zobaczcie tutaj, L R, L R widoczne na wielu parach. Algorytm buduje strukturę pod wybicie, mocny ruch spadkowy nadal przed nami. Tak pisałem, tak przypominałem właśnie o tym, co nastąpi i zobacz, co się dzieje. Teraz powiem Ci o trzech sposobach, dzięki którym możesz dołączyć do mojej akademii. W tym dwóch darmowych opcjach dostępnych dla każdego aktywnego tradera i inwestora. Zacznijmy od trzeciej opcji. Jest to ścieżka klasyczna, w której możesz dołączyć do akademii, wybierając jeden z kursów, takich jak kurs Supply Demand czy kurs Smart Money Concept lub mentoringu, który obejmuje pełny dostęp do Akademii Smart Money Concept i I C T wraz z moimi najskuteczniejszymi strategiami E T M i A T M. Jeżeli zależy Ci na kompleksowym podejściu do tradingu, wiedzy na najwyższym poziomie, to właśnie ta opcja będzie dla Ciebie najlepszym wyborem. Teraz przejdę do omówienia dwóch darmowych opcji dołączenia do Akademii.
W pierwszej opcji otrzymujesz dostęp do kursu Supply Demand, update'ów rynku, analiz na wzrosty i spadki, analiz futures oraz analiz spot. Druga darmowa opcja, możesz dołączyć do darmowej części Akademii, Akademii Free, w której otrzymasz kurs z analizy technicznej rozszerzonej oraz niektóre wybrane analizy futures, analizy spot czy update'y rynku, które w standardzie są dla studentów Akademii. Jak skorzystać z darmowej opcji? To bardzo proste. Wystarczy, że założysz konto na giełdzie BitGet z mojego linku oraz będziesz aktywnie handlował właśnie na tej giełdzie. Wszystkie szczegóły dotyczące warunków oraz jak działa giełda BitGet omówiłem w specjalnym, dedykowanym materiale, który właśnie pokazuje Ci się na ekranie. To wyjątkowa okazja, aby uzyskać dostęp do profesjonalnych analiz, do profesjonalnej wiedzy, które pomogą Ci osiągać lepsze wyniki w aktualnie trwającej hossie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.